Cześć, witam Papa's Freezeria Deluxe. W tym miesiącu 3 odcinki, więc no, mamy już pierwszy. Lecimy na te śmietany czekoladowe, nie? Jeżeli było parę dni przerwy, no to teraz mamy ciąg dalszy. Tak mi się wydaje, że mogło być parę dni przerwy. W pewnym momencie chyba zgubiłem rachubę. A dla mnie to tam znaczenia nie ma. Robimy zamówienie na tak jak możemy. Gdzie tu są, jak daleko są ci? No tu. Ci, co mają dwie do tego, do srebra, nie? To są od Rity, cała strona i ta trójka. Czyli są 3 siódemki, 22 osoby, tak? Szybko przeliczyłem, 22 osoby mają dwie gwiazdki do zdobycia. Pierwszą osobę, jaką wypatrzyłem. Dobra, no to można zacząć, nie? Gdzieś 80 dzień. Nie wiem, czy to jest ważne, żeby już w tym momencie podawać, ile jest gwiazdek do zdobycia, no ale mogę tak w ramach ciekawostki to tak liczbę rzucić. Ile jeszcze zostało do ostatniego złota. Kogo mamy? Simone. Co my tu mamy? Śmietanę czekoladową, ale mnie interesują ciastka najpierw i mięta.
Z tego co mam tu zapisane, 470 gwiazdek jeszcze zostało. Taka ciekawostka. Czyli tutaj nie przewiduję, żeby się seria mogła skończyć wcześniej niż dzień 400 na tym etapie. Jeżeli będzie taka możliwość, to się okaże w trakcie nabijania tych gwiazdek, no to wtedy jak będzie trzeba, to się seria skróci, ale raczej się seria nie skróci. Ja w którymś momencie po prostu, tak jak w innych papasach, zdejmę zamówienia specjalne, żeby nie przychodzili ci klienci, którzy złota nie mają. Na pewnym etapie to zrobię. Jeszcze nie ten etap. Może jak przerobię wszystkie zamówienia specjalne na tę śmietanę, no to wtedy bym zdjął i wrócił do nich, jak już te zamówienia zostaną, znaczy ci klienci zostaną wyrównani do siebie i będą mogli mi złota wbijać. Miętę i ten trufel. Tego mint chocolate chip dawno nie robiłem. O, okej. Perfekt. Co tam nie wyszło z perfektem? O. Nakładanie. Ale nie śmietany, tylko... Nie, chocolate mousse to będzie śmietana. Śmietana to będzie? No bo kolejność by na to wskazywała, bo to zawsze w kolejności, w jakiej nałożę, wypisują błędy. <clears throat> Dobra. Przygotuję zamówienia do końca.
Brody to ty, brownie i borówki. Gino Romano, dla ciebie mint chocolate chip. U ciebie jest złoto do wbicia. SK. Ananasiek i limonka. Czy Ksandra zawsze tak zamawia? Próbuję to ustalić. Perfekt. Okej. Dobra, ja już tu nic nie muszę przygotowywać, tylko to porobić na może perfekty. Przygotować do końca. To jedyne, co zostało. Ok, złoto z perfektem nieudane. I ostatnie były trzy, to teraz dwa. Biała czekolada i śliwka.
Czekoladki. Tutaj ciasteczko, wiśnia i inne ciastka. To nie będzie perfekcyjne, bo tak się przechodziło. Albo jednak. A Customer Cravings? Okej, teraz dobrze to dopasować. Ja ten duet to już znam. To było twoje, to było twoje. Ten duet co mi się powtarza co zagranie ostatnio. Dobrze, no to do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!